Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Słuchajcie, próbuję od dwudziestu minut włączyć grę, żeby pojawił się ekran wczytywania. Niestety się to e, nie udało, więc nagrywamy to w ten sposób. I słuchajcie, zaczynamy nowy event. Jest to event Grassroots, chyba tak się to wymawia. Po polsku w zadaniach nowych mamy tutaj e, nazwę jako lokalne gwiazdy i tutaj mamy tuż player picka, gdzie będziemy mogli sobie wybrać dwie z pięciu e, danych kart właśnie w player picku z tego eventu o maksymalnej ocenie osiemdziesiąt dziewięć plus kilka paczek za rozegranie siedmiu meczów, e, więc całkiem nieźle. Ale to, co najważniejsze dzisiaj, czyli paczka z Maradoną. Darmowa paczka, którą każdy dostaje, to się teraz zaloguje do gry i można sobie ją ewoluować, ale do tego sobie przejdziemy za chwilkę, bo muszę otworzyć jeszcze kilka player picków, e, zanim ta paczka mi się tutaj pojawi. Jeszcze jeżeli chodzi o S B C, dostaliśmy dwie karty fantastyczne, jest to N'Golo Kante dziewięćdziesiąt e, overalla, który wygląda w ten sposób i przypominam też, że te karty mają dodatkowe zgranie, e, potrzeba chyba jedną ikonę, żeby mieli, były one na pełnym zgraniu, więc fajnie. E, I koszt Kante dwa razy osiem osiem, dwa razy osiem siedem i dwa razy osiemdziesiąt sześć plus osiem cztery, więc myślę, że w miarę ok, jakieś chyba pięćset, może sześćset tysięcy, tak strzelam teraz. I drugą kartą jest Christo Stoiczkow dziewięćdziesiąt jeden. E, tak wyglądają składy, jeden osiem dziewięć, też nie jest on naprawdę jakoś bardzo, bardzo drogi i wygląda on w ten sposób. pięć gwiazdek sztuczek, cztery gwiazdka słabsze nogi e, i takie style gry, więc też nie jest najgorsze S B C, wydaje mi się. I do tego jeszcze dostaliśmy nowe ulepszenie e, codzienne przez trzy dni i jest to osiemdziesiąt cztery plus razy pięć, jak zawsze inform plus ocena ogólna osiemdziesiąt cztery. I dostaliśmy nowe paczki i jest to super e, codzienne brązowe ulepszenie i jest tutaj paczka z siedemnastoma brązowymi e, kartami i siedem rzadkich. I trzeba oddać tylko chyba jedną kartę rzadką, więc e, brązową, więc naprawdę bardzo fajne pod kolejne S B C, gdzie jest rozwój lokalny i można zrobić to pięćdziesiąt razy. I tutaj dostajemy paczkę z sześcioma złotymi kartami i w tym są trzy rzadkie, więc naprawdę bardzo fajna paczka za wydanie tylko jedenastu kart brązowych. Naprawdę uważam bardzo, bardzo fajne S B C. I jest ono dostępne przez tydzień, więc każdy myślę sobie na spokojnie to y, zrobi. I chyba jest to tyle, jeżeli chodzi o content na ten moment. Chyba tyle, jeżeli chodzi o omówienie contentu. Jeszcze za chwilkę przejdziemy do ewolucji, a, ale to już jak otworzymy paczkę z Maradoną. A zaczniemy sobie od player picków, które zostawiłem sobie z całego e, tygodnia i zaczniemy sobie od wymiennych player picków za ligę weekendową. E, jeden z czterech, osiemdziesiąt cztery plus. Zobaczmy, czy tutaj uda się trafić już jakąś kartę eventową, nową. Level w pierwszym, ale bez karty eventowej. I drugi wymienny player pick, jeden z czterech, niestety bez eventowej. Drugi player pick w pierwszym Brandt, drugi Williamson, jest fatalnie. Vlahović i niestety bez karty zielonej. I player pick jeden z czterech, osiemdziesiąt pięć plus. To jest chyba player pick za Division Rivals, jak dobrze kojarzę. osiemdziesiąt siedem Osimhen, znowu bez karty eventowej. Szkoda.
Aha, i jeszcze jedno, o czym zapomniałem. Zrobiłem chyba sto dwadzieścia albo sto trzydzieści player picków osiemdziesiąt plus, które były dostępne teraz, ale nie trafiłem nawet jednej karty eventowej. I tak samo było tydzień temu, gdy zrobiłem ponad sto tysięcy, sto player picków, e, i nie trafiłem również ani jednej karty Future Stars, więc średnio. Ale i tak dalej będę robił co tydzień ponad sto player picków właśnie na początek nowego eventu. Ale mam nadzieję, że w końcu uda się coś trafiać. Dobra, teraz zostały nam jeszcze cztery player picki, e, trzy z dziesięciu, ale myślę, że nie będę wam pokazał wszystkich. Tego pierwszego wam jeszcze pojawię, pokażę, ujawnimy wszystko sobie po kolei, a jak coś będzie dalej, to wam to oczywiście, e, pokażę. Jest pierwsza karta i naprawdę dobra, Di Lorenzo osiemdziesiąt osiem i do tego jeszcze Inform, więc naprawdę player pick bardzo, bardzo fajny. Niestety oczywiście te player picki są niewymienne, ale karta jest warta, raczej nie jest ona warta, no właśnie, około myślę pięćdziesięciu tysięcy, ale dobry traf i w końcu karta eventowa. Dobra, w podstawie nic nie było, także wszystko to, e, do klubu, tak wyglądają player picki i jeszcze zanim, e, przejdziemy dalej do paczek, jest player pick z ikoną osiemdziesiąt siedem plus. Nie robiłem ich więcej, ponieważ uważam, że one są naprawdę bardzo średnie, mało z nich leci. Czekam na kolejny player pick, gdzie będzie może osiemdziesiąt osiem plus, ale zobaczymy. Mm, Zobaczmy, czy to będzie tutaj, czy uda się coś dobrego trafić. Jest osiemdziesiąt osiem Vidic. Drugi player pick jest Miyama dziewięćdziesiąt trzy. Wow! Tak jest prawie zawsze. Gdy powiem, że ten player pick jest fatalny, trafiam coś takiego. I gdzie ja mam go używać, jak dostałem darmową kartę? Jak każdy Zidana dziewięćdziesiąt cztery. Ale ta karta wydaje się chyba troszeczkę lepsza jednak od karty tej darmowej. Zidane dziewięćdziesiąt sześć w player picku, który przed chwilą powiedziałem, że jest beznadziejny. Milion dwieście tysięcy. Zaczynamy naprawdę fajnie dzisiejszy pack opening. Dobra, teraz pytanie, czy paczka z Maradoną się pojawiła? Niestety nie, więc muszę otworzyć kilka paczek. E, zaczniemy sobie od tych z przyszłymi gwiazdami, e, a jak pojawi się paczka z Maradoną, to przejdziemy sobie do omówienia ewolucji. Zobaczmy, co będzie tutaj. Jest napastnik z Francji, Bundesliga, będzie to Etikita chyba, Ekitike, nie wiem, się ma tego nazwisko z Eintrachtu, zawodnik. Dobra, lecimy dalej, jak coś będzie, to się widzimy. Był to Wahi, a nie Etikita. Jak wiecie kto. I kolejna paczka, trzecia z przyszłą gwiazdą. Zobaczmy, czy tutaj będzie coś lepszego. Środkowy pomocnik, Szwecja. Okej, jest to zawodnik z Tottenhamu, ale już go trafiłem wcześniej chyba. Okej, mamy kolejne jeszcze dwie paczki z przyszłymi gwiazdami, więc łącznie miałem ich aż pięć. I nie wiem za bardzo skąd. Chyba za ligę weekendową miałem dwie paczki, e, i właśnie za Squad Battles kolejne. Hiszpanka z kobiecej Premier League, nie mam pojęcia, kto to jest, także lecimy dalej. Okej, jeszcze dalej paczki z Maradoną nie ma, ale pojawiła się paczka elitarna z sezonu trzeciego i czwartego, więc zobaczmy, co będzie tutaj. Jest to karta zimowa. A kto będzie jako pierwszy środkowy obrońca? Jest to chyba Dorosunek, dobrze kojarzę, i niestety jest to osiemdziesiąt siedem overall. Zobaczmy, kto będzie jako druga karta, czy będzie coś lepszego.
I jest to Sergio Gomez, jest tragicznie. I paczka dwóch zawodników osiemdziesiąt pięć plus. Jest walkout. Aha, jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem powiedzieć, że te karty, jeżeli otwieramy paczki niewymienne, nie pokazują się jako walkout. Niestety. Niesamowite, że ten glitch, nie wiem, czy można to nazwać w ogóle glitchem, jest chyba trzeci rok z rzędu i dalej tego nie potrafią naprawić, żeby paczki, event, karty eventowe pokazywały się jako walkouty e, właśnie przy otwieraniu paczki. dziesięć zawodników osiemdziesiąt trzy plus i mamy kartę eventową. Napastnik, Anglia. Przez sekundę myślałem, że będzie to ikona Iana Wrighta właśnie z tego eventu, który wygląda fantastycznie, ale niestety jest to chyba najgorsza możliwa karta trafienia z tego eventu, Dali osiemdziesiąt osiem. I pokazała się ona jako walkout, bo była po prostu tylko jako jedyna, jedyny walkout w tej paczce, dlatego była animacja. Dobra, kolejna dwóch zawodników osiemdziesiąt pięć plus. Jest inform w walkoucie, więc dalej szansa na kartę eventową jest, ale niestety kolejny Odegaard. I Simons w sumie paczka naprawdę całkiem ok. Aha, dwadzieścia tysięcy. Dobra, w końcu dwadzieścia pięć minut otwierania paczek i w końcu pojawiła się paczka z Maradoną. Dobra, to zeskipujemy. I Maradona siedemdziesiąt siedem do klubu. I teraz pokazała nam się zakładka marzenie Diego i możemy go sobie ewoluować na kartę osiemdziesiąt dziewięć za darmo i w trzech różnych wersjach w, z trzema innymi pozycjami. Ja wam polecam tą kartę trzecią i ta karta wygląda w ten sposób, gdy go ewoluujecie. Naprawdę, naprawdę fajna karta jak za darmo. Najgorsza rzecz tutaj chyba te trzy gwiazdki słabszej nogi, ale jeżeli chcecie więcej, to tą kartę osiemdziesiąt dziewięć później możemy sobie ewoluować na kartę dziewięćdziesiąt dwa. Niestety nie mogę zrobić podglądu na nią, ale ta karta jest naprawdę fantastyczna i prawdopodobnie będę to e, robił. Możecie dać znać w komentarzach, czy będziecie robili tą ewolucję za pięćset tysięcy. Wydaje mi się, że naprawdę jest warto. Zanim wrócimy do paczek jeszcze, zapomniałem w sumie, chyba wam nie pokazałem w ogóle nawet kart z tego eventu, bo ekran wczytywania się nie wczytał. Teraz sobie to przypomniałem, więc tak wyglądają karty z eventu. Jest to z lepszych Dybala, w ogóle większość naprawdę bardzo dobrych, jeżeli chodzi o event. Araujo dziewięćdziesiąt jeden, Olise dziewięćdziesiąt jeden, Gross dziewięćdziesiąt z dziewięćdziesiąt dziewięć podaniami, Jamie Vardy, który aktualnie kosztuje ponad półtora miliona, pewnie troszeczkę cena zejdzie, ale jest on naprawdę świetny, McAllister dziewięćdziesiąt dwa. Jeżeli chodzi o te niżej ocenę kart, jest David, jest Mahrez, Williams osiemdziesiąt dziewięć, naprawdę jest kilkanaście nawet bardzo fajnych kart i do tego ikony z Maradoną. Tutaj oczywiście jest Baggio dziewięćdziesiąt cztery, e, Wright dziewięćdziesiąt trzy, o którym mówiłem wcześniej, Ribery dziewięćdziesiąt trzy, e, Stoiczkow w S B C i Drogba dziewięćdziesiąt dwa. Jeśli chodzi o karty do trafienia aktualnie w paczkach, jest co trafiać, tylko że problem taki, że jest bardzo ciężko je trafić aktualnie. Także wracamy do paczek pięć zawodników osiemdziesiąt cztery plus, czyli paczki z aktualnego upgrade'u i jest karta eventowa, prawy obrońca <laughs> i jest to ta sama, którą już sobie trafiliśmy w, e, player picku.
Di Lorenzo. osiemdziesiąt osiem chyba tak. E, także co? Lecimy dalej. I dwóch zawodników osiemdziesiąt cztery plus jest kolejna karta zielona. Zobaczmy, kto będzie tym razem. Prawy pomocnik Algieria i będzie to Riyad Mahrez, którego będzie można sobie połączyć z Kante, który jest w S B C. Zobaczmy, jak ta karta wygląda. osiemdziesiąt dziewięć overalla i naprawdę wygląda on dobrze. Myślę, że myśliwy, e, styl gry i naprawdę karta jest dobra. Czy coś warta? Raczej nie. czterdzieści trzydzieści tysięcy. Dobra, słuchajcie, więc zobaczę jeszcze tylko na szybko, czy są jakieś fajne paczki lub player picki, takie jak za sto dwadzieścia tysięcy w poprzednim tygodniu. Jeżeli są, to otworzymy. Jeżeli nie, to otworzymy jakąś paczkę jeszcze, którą mam tam dostępną. Dobra, wiecie co? Na sam koniec odcinka otworzymy tego player picka za sto czterdzieści tysięcy. Średnio wydaje mi się, że się opłaca. E, zobaczmy jeszcze tutaj szansę na trafienie karty eventowej. E, czternaście procent i jeden procent poniżej na ikonę. Ale zobaczmy, może się poszczęści i uda się trafić coś fajnego. Także zobaczmy. Pierwszy player pick, niestety nic tutaj nie ma. osiemdziesiąt pięć plus są wszystkie. W drugim też poniżej osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem znaczy tutaj jest powyżej osiemdziesiąt osiem, jest to Messi. Przedostatni osiemdziesiąt sześć Pedri i ostatni niestety bez karty eventowej. Także bierzemy sobie kartę Messiego i jak możecie zostawić lajka, jak nie, subskrybujcie kanału, zasubskrybujcie. To był w ogóle wymienny player pick, więc szkoda, że nie udało się tutaj nic trafić. I na sam koniec jeszcze dziesięciu zawodników osiemdziesiąt trzy plus. Także widzimy się za dwa trzy dni w kolejnym odcinku na kanale. Na razie. Albo nie na razie, bo jeszcze jest jedna zielona karta. Także teraz do kolejnego odcinka.